Felix Pigeon wywalczył brązowy medal podczas czwartego turnieju World Tour w short tracku. Reprezentant A Z S-u Politechniki Opolskiej dokonał tego w holenderskim Dordrechcie na dystansie pięciuset metrów.
I didn't see it coming, to be honest.
Jestem super podekscytowany, szczerze mówiąc nie spodziewałem się tego.
I was working so hard all week, all summer to improve on every aspect of skating, especially on my speed.
Całe lato ciężko pracowałem, żeby poprawić każdy aspekt jazdy na łyżwach, a zwłaszcza prędkość.
And uh, already in Gdańsk, I was feeling really good on the speed.
Miałem w ten weekend trochę sprzyjających okoliczności i udało mi się awansować do finału.
I was able to win the five hundred pretty decent time. And uh, yeah, I had a bit of uh, good circumstances this weekend, and I managed to.
Bardzo się cieszę, że w końcu zdobyłem medal.
Dwudziestotrzylatkowi nie poszło tak dobrze na pozostałych dystansach. W rywalizacji na tysiąc i tysiąc pięćset metrów odpadł w półfinale repasaży. Pigeon startował także w męskiej sztafecie na pięć tysięcy metrów oraz w mieszanej sztafecie na dwa tysiące metrów. W pierwszej rywalizacji biało-czerwoni odpadli w ćwierćfinale, natomiast w drugiej zakończyli zawody na siódmym miejscu. Turniej w Dordrechcie był ostatnią odsłoną kwalifikacji do Igrzysk Olimpijskich. Po blisko dwóch miesiącach szczypiorniści Korotop Gwardii Opole odnieśli upragnione ligowe zwycięstwo. W Lubinie pokonali Zagłębie różnicą sześciu trafień trzydzieści sześć do trzydziestu. Najbardziej wartościowym zawodnikiem spotkania został Mateusz Wojdan, który czternastokrotnie trafiał do siatki.
Spadł nam e, duży kamień z serca i było to chyba widać po każdym. E, mieliśmy bardzo ciężki okres, kiedy nie mogliśmy się przełamać. E, przegrywaliśmy mecze jedną, dwoma bramkami.
W następnej kolejce Gwardia rozpocznie rundę rewanżową fazy zasadniczej Orlen Superligi. ósmego grudnia w Płocku Opolanie zagrają z Wisłą. Trwa znakomita seria zwycięstw siatkarek Unii Opole w Tauron Lidze. Opolanki w ramach ósmej kolejki rozgrywek odnotowały szóstą wygraną z rzędu, pokonując na wyjeździe Lotto Chemika Police trzy do jednego. W pierwszej partii lepiej zaprezentowały się gospodynie, które zwyciężyły do dwudziestu jeden. W kolejnych setach górą była zaś ekipa Bartłomieja Dąbrowskiego, która triumfowała odpowiednio do dwudziestu jeden, dwudziestu dwóch oraz szesnastu. Nagrodę M V P otrzymała kapitan Unii Katarzyna Zaroślińska-Król, która zdobyła aż dwadzieścia trzy punkty. Wilczyce z Opola plasują się obecnie na drugim miejscu w tabeli, a kolejne spotkanie rozegrają we wtorek, dziewiątego grudnia we własnej hali z Wolejem Wrocław. Początek meczu o godzinie dziewiętnastej. Sportowcy z Opolszczyzny z medalami wagowych Mistrzostw Świata w karate Kyokushin W K B. Na czempionacie w Grodzisku Mazowieckim startowało ponad tysiąc czterystu zawodników z dwustu dwóch klubów, którzy reprezentowali aż trzydzieści sześć państw. Wśród startujących byli przedstawiciele między innymi Opolskiego Klubu Sportowego Jama oraz Ari Klubu Karate Kyokushin z Dobrzenia Wielkiego. Z pierwszego zespołu najlepiej zaprezentowała się Julia Pracka, która wywalczyła dwa złota, została mistrzynią świata juniorek w kata oraz kumite do lat osiemnastu.
Jej klubowy kolega Mikołaj Siwiak zdobył srebro w kata w kategorii osiem dziewięć lat, zaś Zuzanna Ochota brąz w kata dwanaście trzynaście lat. Natomiast dla zespołu z Dobrzenia Wielkiego brązowy krążek wywalczył Wiktor Burnecki w kategorii kumite do siedemdziesięciu kilogramów chłopców czternaście piętnaście lat. Polska po raz pierwszy w historii była gospodarzem prestiżowej imprezy. Za nami trzydziesty drugi przełajowy wyścig kolarski Bryksy Cross, który odbył się w Gościęcinie. Dwudniowa impreza zaliczana była w tym roku do siódmej i ósmej serii Pucharu Polski. Organizatorem wydarzenia był miejscowy L K S Bryksjusz. Ścigano się w rundach, a długość trasy wynosiła dwa tysiące sześćset metrów. Rywalizacja odbyła się z podziałem na kategorie wiekowe, a startowali wszyscy, od najmłodszych do najstarszych, którzy mieli do pokonania od dwóch do ośmiu okrążeń.
Przełaje to jest błoto, więc bardzo dobrze, że jest. I wczoraj, i dzisiaj było błoto, dla odmiany mamy też śnieg, więc miejscami jest lód.
W zawodach uczestniczyło ponad trzysta pięćdziesiąt osób. Kolejna edycja imprezy już wkrótce. Trener Wigry A Z S-u Politechniki Opolskiej Michał Rutkowski został powołany na stanowisko asystenta trenera męskiej reprezentacji Polski do lat trzynastu. To decyzja Zarządu Polskiego Związku Koszykówki w sprawie nominacji szkoleniowych młodzieżowych kadr narodowych pięć na pięć na dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Rutkowski będzie asystentem trenera głównego, którym został Łukasz Grudniewski, a współpracować będzie również z drugim asystentem Arturem Cielmą. Już dziś na antenie T V P trzy Opole będzie można obejrzeć transmisję z gali Guttmany dwa tysiące dwadzieścia pięć. Jest to ceremonia organizowana przez Polski Komitet Paralimpijski, podczas której nagradzani są najlepsi sportowcy z niepełnosprawnościami w Polsce. Początek transmisji o godzinie dziewiętnastej.
Relacja z wydarzenia już dziś o dziewiętnastej w T V P trzy.